Za nami pierwszy maraton pisania wniosków do pierwszego historycznego budżetu obywatelskiego Ostrowa Wielkopolskiego. Jestem pod absolutnym wrażeniem tego, co dzieje się w naszym mieście i wczoraj podczas tego maratonu byłam absolutnie szczęśliwa, mogłam spotkać się z ostrowianami, którzy tak bardzo zaangażowali się w sprawy naszego miasta, bo budżet obywatelski to jest właśnie współdziałanie i współrządzenie Ostrowem Wielkopolskim przez prezydenta, radnych i mieszkańców naszego miasta. Jestem szczęśliwa, że tylu z Was wczoraj na tym maratonie było, że macie tak fantastyczne pomysły, pomysły, które zaowocują w Waszym osiedlu, w Waszej dzielnicy i w naszym mieście. Czekałam na ten maraton z wielką niecierpliwością, bo też bardzo byłam ciekawa, co Wy myślicie i co dla mieszkańców Ostrowa jest najważniejsze. I dziś już wszystkim mieszkańcom naszego miasta mogę powiedzieć, że z całą pewnością te pomysły i wnioski zgłaszane do pierwszego budżetu obywatelskiego Ostrowa Wielkopolskiego są naprawdę fantastyczne, są bardzo, bardzo ciekawe i bardzo, bardzo potrzebne. W tej okazji chciałabym podziękować moim wspaniałym młodym współpracownikom, bez których ten pomysł by się nie udał. Oni naprawdę włożyli bardzo dużo pracy w to, żeby wypromować budżet obywatelski Ostrowa Wielkopolskiego i żeby przede wszystkim pomóc mieszkańcom Ostrowa Wielkopolskiego w napisaniu tych wniosków, bo my tych wniosków musimy się nauczyć pisać. Dziękuję też wszystkim urzędnikom, którzy wczoraj przy maratonie pisania wniosków tak chętnie i profesjonalnie pomagali mieszkańcom Ostrowa, bo tak jak mówię, musimy się tych wniosków nauczyć pisać, musimy potrafić oszacować kosztorysy, a to nie zawsze jest proste. Dlatego jeszcze raz dziękuję wszystkim pracownikom naszego urzędu, którzy w ten projekt tak fantastycznie się włączyli i po południu pracowali, żeby pomóc to wszystko spiąć. Zapraszam na kolejne spotkanie dziesiątego września. To kolejny nasz czwartek, kiedy będziemy aż do godziny dwudziestej pełnić dyżur dla Państwa po to, żeby kiedy pojawią się być może jakieś pytania, czy wnioski, czy też może wątpliwości, rozwiać je i przygotować wniosek w sposób absolutnie perfekcyjny.
A potem to już będziemy trzymać kciuki za promocję poszczególnych wniosków i z niecierpliwością czekać, które uzyskają najlepszą ocenę wśród mieszkańców Ostrowa.
Maraton pisania wniosków to takie szczególne przedsięwzięcie, w których zamiast biegaczy występują wnioskodawcy i inicjatorzy pomysłów, a trasę do pokonania stanowi ośmiopunktowy formularz wniosku. Podczas tegorocznego maratonu najpierw przypomnieliśmy podstawowe zasady Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego, następnie omówiliśmy szczegółowe instrukcje i wytyczne odnoszące się do każdego punktu wniosku.
Podczas maratonu pisania wniosków mieszkańcy mieli także okazję skorzystać z indywidualnych konsultacji. Mogli uzyskać informacje na temat własności terenu, a także uzyskać profesjonalną pomoc przy sporządzaniu kosztorysu. Największą trudność w pisaniu wniosków właśnie mieszkańcy mają przy szacowaniu kosztów danego zadania. I właśnie po to odbył się wczorajszy mara- pierwszy maraton pisania wniosków, żeby mieszkańcy mogli uzyskać pomoc we wszystkich nurtujących ich kwestiach.
Wspólna praca mieszkańców przyczyniła się do przelania na papier wielu ciekawych inicjatyw i pomysłów, które mamy nadzieję zostaną złożone w ramach naboru wniosków do Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego na dwa tysiące szesnasty rok.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w następny czwartek.